Czas na nowe projekty i duże zmiany. To, co wyróżnia ten nów księżyca w byku, to jego powiązanie z globalnymi zmianami i nowymi początkami. Byk to znak, który jest związany z zasobami, finansami, osobistym dobrobytem, z przyrodą, więc energia tego nowiu może otworzyć drzwi do przekształceń na poziomie materialnym. Jednak nie tylko o to chodzi, ponieważ ten nów jest czasem na stawianie fundamentów, czyli to jest czas, aby zobaczyć, co jest podstawą naszego życia. Zadaj sobie pytanie, gdzie możesz wprowadzić zmiany, żeby poczuć się stabilnie i bezpiecznie. Co da Tobie poczucie stabilności? Co da Tobie poczucie bezpieczeństwa? I zadaj sobie pytanie, co w Twoim życiu wymaga przebudowy albo usprawnienia. Co powinnam zmienić w sensie przebudować, w sensie wzmocnić fundamenty, żebyśmy wiedziały, o czym mówimy. Bo czasami są takie pytania ogólne. Co ja chcę zmienić w swoim życiu? Ale to jest pytanie zbyt ogólne. A podczas tego nowiu my skupiamy się na fundamentach, bo to ma być Twoja przyszłość, Twoja stabilna przyszłość. I te pytania mają właśnie tego dotyczyć. To jest czas, by wziąć odpowiedzialność za swoje zasoby i zrozumieć, jak możesz zasoby rozmnażać.